Nie wiem, czy ten fragment, który teraz dodaję, to nagranie, jest początkiem, jest środkiem czy końcem, ale jest jeden taki temat, który chciałabym poruszyć i który uważam, że jest bardzo ważny i też niestety w dzisiejszym świecie mocno niezrozumiały, a mianowicie dotyczy się on chorowania i w ogóle tego, dlaczego my chorujemy, dlaczego tyle ludzi w dzisiejszym świecie choruje, skąd te choroby się biorą i w ogóle co można z nimi zrobić i w ogóle czy można coś zrobić, żeby się przed nimi uchronić. Więc jeżeli jeszcze się nie znamy, widzisz mnie po raz pierwszy, jesteś w tej przestrzeni nowy, nowa, to cześć, ja mam na imię Ania, jestem naturoterapeutą i w tej przestrzeni poszerzam świadomość, jeżeli chodzi o zdrowie, powracanie do zdrowia, wyzbywanie się swoich dolegliwości chronicznych. Pracuję głównie z kobietami i pomagam im powracać do zdrowia, właściwie to na zasadzie nauki. Ja uczę kobiety, jak powracanie do zdrowia wygląda, na czym to wszystko polega, jak to wszystko działa, z jakich elementów się składa i co trzeba zrobić, przede wszystkim wiedzieć i zrobić, żeby tego zdrowia doświadczyć, doświadczać, żeby wyzbyć się chronicznych dolegliwości, dlatego że my do zdrowia dojść możemy. Zdrowie to jest coś, co możemy na szczęście odzyskać i tutaj, jeżeli mówimy o chronicznych dolegliwościach, na tym będę się skupiała i to jest bardzo ważne, muszę to zaznaczyć, że ja tutaj skupiam się na chronicznych dolegliwościach, na dolegliwościach, które nabyliśmy za naszego życia i są one konsekwencją naszych świadomych, nieświadomych, nierozsądnych wyborów żywieniowych. Kolejna rzecz, którą muszę zaznaczyć, że ja się w tym fragmencie, w tym wideo się skupiam na ciele fizycznym. Na krokach fizycznych, na ciele fizycznym i na aspektach fizycznych, które doprowadzają nasze ciała do ruiny. Nie skupiam się na mentalu. Mental jest bardzo ważnym elementem i on również wprowadza nas w choroby chroniczne. Jeżeli nie pracujemy nad mentalem, nad energią, jeżeli nie działamy z energii żeńskiej, jeżeli nie działamy z ciałem, jeżeli nie działamy z przekonaniami, z wierzeniami, nie budujemy nowej relacji z jedzeniem, kiedy zmieniamy nawyki żywieniowe, jeżeli nie pracujemy nad tym aspektem, tak przez to też będziemy chorować. Ale tutaj, dzisiaj, teraz chcę powiedzieć o ciele fizycznym i o schorzeniach chronicznych, które doświadczamy przez naszą głupotę. Często niestety nieświadomą. Ja też doświadczałam swoich chorób przez dużą nieświadomość, ale dzisiaj mamy dostęp do ogromnej wiedzy i możemy wyzbyć się swoich dolegliwości, bo już to dzisiaj wiemy i wiele osób już to zrobiło, między innymi ja.
Więc dzisiaj ja, jako już naturoterapeuta też oficjalnie, uczę ludzi, jak odzyskiwać zdrowie. Ale nie poprzez zakrywanie symptomów, tylko poprzez pracę ze źródłem problemu. Dlatego, że każda dolegliwość ma swoje źródło. Każdy stan chorobowy, każda jednostka chorobowa, ta za, nabyta za życia ma swoje źródło. Ale bardzo ważne jest to, że jeżeli nabywamy coś za swojego życia, za swojego życia możemy to w pełni wyeliminować. To jest do zrobienia, to jest nawet bardzo proste czasem. O ile pracujemy nad wszystkimi ważnymi elementami. I jednym z tych elementów jest ciało fizyczne i są aspekty fizyczne, które doprowadzają nasze ciała do ruiny. I na tym się dzisiaj skupmy. Więc to było słowo wstępu. <laughs> Takie dość trochę długie. Ale no tak mam, że ja muszę sobie pogadać. Dlatego teraz skupmy się na konkretach i płyńmy do brzegu. Dlaczego chorujemy? W skrócie mówiąc, mogłabym odpowiedzieć, dlatego że mamy słabe ciała. Nasze ciała są niedożywione na poziomie komórkowym, nie, nienawodnione, czyli są odwodnione na poziomie komórkowym. Mamy mnóstwo w sobie toksyn, metali ciężkich, mamy w sobie mnóstwo bakterii, nie wiem, wirusów, ym, dro-, ogólnie drobnoustrojów chorobotwórczych, które doprowadzają nasze ciało również do ruiny. Mamy w sobie śluz, mamy w sobie kwasy, o których nikt nie mówi, a które są bardzo istotne w kontekście powracania do zdrowia i w kontekście w ogóle tego, dlaczego chorujemy, bo warto wiedzieć, dlaczego chorujemy w ogóle, bo jeżeli wiemy, dlaczego chorujemy, to wiemy, jak się tego wyzbyć. Jeżeli nie wiemy, no to właśnie niestety tak działa system, że system nie nauczy nas, dlaczego chorujemy, tylko jakie mamy symptomy i jak te symptomy wpływają na nasze ciało i jak je zakrywać, czyli jak je maskować, jak je przygaszać, ale nie jak je zażegnać, czyli wyleczyć u źródła. Bo na przykład jeżeli mamy SIBO albo Candidę, to my skupiamy się na tym grzybie w przypadku Candidy czy na przeroście bakterii i my walczymy, to w ogóle też jest kit dla mnie, ale już trzymajmy się tej walki, bo ludzie walczą, więc my walczymy z tym grzybem i z tymi bakteriami. Ale to nie one są źródłem problemu, one nie są powodem, dlaczego my mamy grzyba i dlaczego mamy przerost, w sensie przerost grzyba i przerost bakterii. One spowodow-, jakby te przerosty są spowodowane jakimś czynnikiem. No i tutaj tych czynników jest bardzo dużo, ale generalnie chodzi o to, że mamy słabe narządy i gruczoły, mamy zawalone toksynami, jesteśmy niedożywieni, mamy brud, smród, w naszym ciele gnije, fermentuje i tam się tworzą takie historie, które są czynnikiem jakby zapalnym tego, że pojawiają się symptomy. I te symptomy są różne. No, różni ludzie mają różne symptomy. Niektórym wypadają włosy na potęgę. Niektórzy czują się bardzo zmęczeni, niektórzy mają worki pod oczami, niektórzy mm, mają bladość skóry, niektórzy mają anemię, niektórzy mm, są albo otyli, albo za dużo wagi tracą, są wyschnięci. Niektórzy szybko się starzeją, niektórzy mają suchą, popękaną skórę, na przykład na piętach, albo mają popękane, popękane naczynka, albo mają żylaki, albo mają jeszcze tam inne historie. To są wszystko skutki niedożywionego ciała, nienawodnionego, zatoksycznionego na różne sposoby. Bo nasze ciało jest zatoksycznione toksynami, dioksynami, ale też śluzem, który powstaje, kwasem, który powstaje na skutek jedzenia niepoprawnych rzeczy. Więc to się, to, tam się tworzą całe historie. Całe historie. Dlaczego chorujemy? Właśnie dlatego. Właśnie dlatego chorujemy. Właśnie dlatego doświadczamy tych wszystkich chorób chronicznych. Więc co teraz trzeba zrobić, żeby się ich wyzbyć? Odżywić ciało na poziomie komórkowym, nawodnić ciało na poziomie komórkowym, oczyścić je w odpowiedni sposób. I teraz jak to wszystko zrobić? To jest temat rzeka. I o tym nie będę teraz mówiła, dlatego że tutaj Ciebie zapraszam już, ten film jest takim zaproszeniem do tego, żebyś zasubskrybowała, zasubskrybował ten kanał i był na bieżąco z filmami, dlatego że ja tutaj będę mówiła teraz dużo o tym, co zrobić, jak zrobić, kiedy zrobić, na co zwracać uwagę, co jest ważne. I tutaj będziemy mówić o zdrowiu, a właściwie o powracaniu do zdrowia. To będzie mocne, to będzie autentyczne, to będzie szczere, to będzie prawdziwe, to będzie bez cenzury, to będzie dosadne i to może boleć, to może być niewygodne, ty może nie będziesz chciał w ogóle tego słuchać, ty może się z tym nie utożsamisz i w ogóle stwierdzisz, że będziesz mnie teraz hejtować i że w ogóle to, co mówię, to bzdura. Ale ja Ci mówię, że to nie jest bzdura, dlatego że to, o czym ja mówię, to jest moje doświadczenie. To nie jest tylko wiedza z książek, które przeczytałam. To nie jest tylko edukacja, którą przeszłam. No bo musiałam się edukować, żeby ten zawód zdobyć, prawda? To nie jest tak, że ja poszłam do jakiejś akademii, szkoły i powiedziałam, proszę zawód, zawód, kod zawodu, proszę, cyk, cyk, fryk. Nie, ja musiałam zrobić pewne rzeczy, nauczyć się pewnych rzeczy, doświadczyć pewnych rzeczy, żebym ten zawód zdobyła. Ale moja, moja wiedza to nie tylko wiedza teoretyczna, to jest wiedza praktyczna, dlatego że wszystko, o czym tutaj mówię, wszystko jest moim doświadczeniem, wszystko jest moim wglądem, wszystko jest moim przemyśleniem, wszystko jest moją prawdą. I to nie musi być Twoja prawda. Absolutnie nie zmuszam nikogo do tego, żeby wierzył w to, co ja mówię. Każdy musi się przekonać sam. Każdy musi do tego dojść sam. Natomiast uważam, że to jest jakby moja prawda i to jest jedyna prawda, dlatego że gdyby ludzie oczyszczali ciało, gdyby odżywiali naprawdę ciało, gdyby pili odpowiednią wodę, gdyby nie jedli śmieci, gdyby odżywiali się naprawdę dobrze, to nie byłoby tylu ludzi chorych w dzisiejszym świecie.
Nie byłoby takiego zmęczenia, nie byłoby tylu, tylu mgieł umysłowych, nie byłoby tylu mm, problemów z nowotworami, z SIBO, z kandidą, z tarczycą, z jelitami, nie byłoby tylu nowotworów, nie byłoby tego wszystkiego w takiej ilości. Bo tak jak powiedziałam, ciało fizyczne, tu się skupiamy na ciele fizycznym, chociaż też będą filmy związane z mentalnością i z tym, jak to ogarnąć, jeżeli chodzi o mental i w ogóle zdrowie, ale tu teraz, w tym momencie mówię o ciele fizycznym, bo ciało mentalne, jakby aspekt mentalny, energia to jest druga strona medalu. Również bardzo ważna, dlatego że to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt procent to jest mental, pięćdziesiąt procent ciało fizyczne. pięćdziesiąt procent to są właśnie kroki, transformacja wynikająca z ciała energetycznego, czyli przekonania, wierzenia, tożsamość i tak dalej. pięćdziesiąt procent to jest, to są kroki typowo fizyczne, czyli zmiana żywienia, procesy oczyszczania, wprowadzanie kroków różnego rodzaju, ziół, naturalnych suplementów, bla, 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 czyli tego wszystkiego, co doprowadza nasze ciało do zdrowia, czyli wzmacnia, regeneruje, sprawia, że jest witalne i tak dalej, i tak dalej. Dlatego piękna kobieto, piękny mężczyzno, zasubskrybuj ten kanał po to, żeby być na bieżąco z wartościową wiedzą, bo tej wiedzy będzie bardzo dużo cyklicznie. Stwierdziłam, że już jest czas, żeby wyjść do świata z prawdą, z moją prawdą. Nie każdy będzie się z nią zgadzał, dlatego że mamy tak sprane mózgi i jesteśmy tak przestraszeni i tak w ogóle nie ufamy sobie i w ogóle nie rozumiemy, jak działa nasze ciało, że my walczymy i w ogóle sprzeczamy się temu, że jak to oczyszczanie ciała? Przecież my nie musimy się oczyszczać. Tak mówią dietetycy, specjaliści od żywienia, że my się nie musimy w ogóle oczyszczać. I w ogóle jak to jest odmawiać sobie bułeczkę, jak to w ogóle zmieniać nawyki żywieniowe na zasadzie nie jem mięsa, nie jem sera, jak w ogóle można nie jeść mięsa. Można nie jeść mięsa. Wręcz przeciwnie, trzeba jeść, w sensie trze- trzeba nie jeść mięsa. O, <laughs> może tak. Ale to nieważne, bo to nie jest na teraz. Chodzi o to, dlaczego chorujemy. Właśnie dlatego. Gdybyśmy umieli odżywiać swoje ciało, bylibyśmy zdrowi. Więc jeżeli chcemy odzyskać zdrowie, nauczmy się odżywiać w odpowiedni sposób. I tutaj na tym kanale teraz będziemy się tego mocno uczyć. Więc będę dawała dużo wartościowej treści, więc bądź na bieżąco, zapraszam Cię do tej przestrzeni. Jeżeli czujesz, że rezonują z Tobą tematy pozasystemowe, jeżeli czujesz, że rezonują z Tobą tematy, które wiążą się z oczyszczaniem, odżywieniem ciała na poziomie komórkowym, jeżeli czujesz, że lubisz rośliny i kochasz zwierzęta i jesteś empatycznym człowiekiem i masz jakby takie szersze postrzeganie świata, albo chcesz mieć szersze postrzeganie świata, bo tego można się nauczyć, ja tego też się musiałam nauczyć, to zapraszam Ciebie do tej przestrzeni, zostań ze mną. Ja jestem naturoterapeutą, ale ja nie działam w sposób klasyczny. Ja nie jestem takim naturoterapeutą, do którego przychodzisz, mówisz, słuchaj, mam takie i takie symptomy, ja Ci dam jakieś ziółka, suplementy i mówię, dobra, to przyjdź na następną konsultację, zobaczymy, co się wydarzy.
Nie. Jak ktoś do mnie przychodzi na konsultację, to ja człowieka tak magluję i tak z niego wyciągam rzeczy, że ja mu pokazuję, gdzie jest ten problem. Dlaczego ten człowiek jest chory, dlaczego on do mnie przychodzi. I potem jest taki klik, aha, aha, to ja źle jem, to ja nie odżywiam w ogóle swojego ciała, to ja w ogóle jestem niedożywiony, to ja jestem zarobaczony, to w ogóle ja mam uaktywnione wirusy, o których nawet nie wiedziałem. To ja nie dostarczam sobie składników odżywczych, które powinnam, powinienem. I my wyciągamy to wszystko. I ja nie działam z symptomem, ja działam ze źródłem problemu. Więc ja tutaj chcę Tobie pokazywać, jakby w następnych filmach, chcę Tobie pokazywać, gdzie jest problem w dzisiejszym świecie, dlaczego ludzie chorują, dlaczego tyle młodych ludzi umiera dzisiaj. Chcę pokazać Tobie, od czego zależy zdrowie. Czy my będziemy doświadczać tego zdrowia, czy nie. Tematy są bardzo złożone, bardzo rozbudowane. Nie da się przedstawić tego w ciągu minuty, więc pewnie moje filmy będą też długie, chociaż będę starała się tego nie robić tak w rozbudowany sposób, raczej będę to dzieliła, ale ja mam tendencję do gadania i okej, więc jak będzie, tak będzie. Lecimy z flow. Natomiast chcę Ci tylko powiedzieć, że jeżeli chcesz być zdrowym człowiekiem, odżywiaj, nawadniaj, regeneruj, oczyszczaj. Będziesz zdrowym człowiekiem. Skoro ja mogłam dojść do zdrowia, lekarz mi kiedyś powiedział, że będę zawsze chora, że już nie będę zdrowa, w sensie, że sterydy będę brała do końca życia, że one muszą być zawsze ze mną, zawsze muszę mieć je pod ręką, bo nigdy nie wiem, kiedy mnie moje symptomy nawiedzą. One mogą przyjść w każdej chwili. Tak nieraz słyszałam od lekarza. On powiedział, że taka jest moja natura, że ja będę cierpiała, że ja po prostu tak mam, taka jestem. A ja mu powiedziałam, że nie, że to nie jest prawda, że to nie może być prawda, że za tym coś się musi kryć. Początkowo tego jeszcze nie rozumiałam i nie wiedziałam, a potem zaczęłam się uczyć, potem zaczęłam doświadczać, potem zaczęłam próbować, ro- robić mnóstwo różnych rzeczy, o których chcę tutaj opowiedzieć. Chcę dać Tobie wgląd w ogóle na zdrowie, ale z takiej innej perspektywy. Chcę pokazać Tobie, że można inaczej, że można żyć inaczej, myśleć inaczej, patrzeć na żywienie inaczej. Bo jeżeli chodzi o żywienie, to dzisiaj system po prostu no, tak robi ludziom wodę z mózgu, że to jest nie do pomyślenia. Ludzie tak bardzo się boją, tak bardzo sobie nie ufają, tak bardzo nie wiedzą, co mają jeść, tak bardzo nie idą z intuicją, tak bardzo nie umią czuć, tak bardzo robią wszystko schematycznie, tak bardzo działają z energii męskiej, że ja po prostu nie, nie dowierzam w to. Ale ja tutaj przychodzę, żeby być takim światełkiem i dać nadzieję ludziom, którzy tą nadzieję stracili. Bo wiele osób jest takich, które usłyszało kiedyś, przykro mi, ale z Ciebie już nic nie będzie. Już nigdy nie będziesz zdrowa. Już zawsze będziesz brała leki. A ja przychodzę Ci powiedzieć, że to jest kłamstwo. Jeżeli nabyłaś za swojego życia coś, nabyłeś, to za swojego życia, za swojego życia możesz się tego wyzbyć w stu procentach. Albo chociaż w części, że możesz poczuć się lepiej, możesz zejść z leków, możesz um, poczuć się lepiej, mieć więcej energii, być bardziej witalnym człowiekiem.
Możesz to wszystko ogarnąć. Więc ja Ciebie nauczę tego. I ja chcę Ci pokazać, jak to zrobić. Więc zapraszam Ciebie do mojej przestrzeni. Więc kochany mój człowieku po drugiej stronie, kochana moja człowieczko po drugiej stronie. Bądźmy zdrowymi ludźmi. Ja doszłam do zdrowia, byłam chorym człowiekiem, opowiadałam już swoją historię, podlinkuję tutaj pod tym filmem. Opowiadałam swoją historię, podzieliłam się nią, byłam chora, jestem zdrowa. Dlaczego? Dlatego, że umiejętnie działam i chcę, żeby każdy zrozumiał, jak działać umiejętnie. Jak robić, żeby doświadczać zdrowia, bo ja jestem na tej drodze siedem lat już. Można powiedzieć, że pięć lat temu, cztery pięć lat temu już do tego zdrowia doszłam. Wyzbyłam się leków, dolegliwości, symptomów. Moje życie się zmieniło. I cały czas jest dobrze, nie jest gorzej. Jakby to, to, co ja zrobiłam, to nie było zagrywanie symptomów. To nie było tak jak dieta keto na przykład. O diecie, o diecie keto też sobie tutaj pogadamy. To nie było stymulowanie ciała, to była regeneracja, odżywienie, nawodnienie. Zrobiłam naprawdę turbo robotę dla swojego ciała i chcę Tobie pokazać, jak to zrobić. Chcę Tobie pokazać przede wszystkim, że można to zrobić, że jest szansa, ale trzeba podjąć decyzję, że chcę być zdrowa. Chcę podjąć decyzję już w końcu, że nie chcę się męczyć. Ale o tym sobie pogadamy jeszcze, także spokojnie, no worries, wszystko będzie. Ale po kolei. Dlatego, że już mam dość patrzenia na tych ludzi, którzy cierpią. Cierpią bez sensu, cierpią dlatego, że popełniają masę podstawowych błędów. Wystarczą małe modyfikacje nieraz, małe kroczki do zmiany, żeby zmienić swoje życie i żeby się, żeby się pozbyć swoich dolegliwości. Wbrew pozorom to nie jest trudne i ja Tobie to pokażę. Więc kochana, kochany, dziękuję za oglądanie. Zapraszam Ciebie do następnego filmu, który będzie i do wszystkich poprzednich, bo one są również bardzo ciekawe. Do usłyszenia.